12 w nocy, pewnie wszyscy już śpią. O, jeszcze trochę zostało.
Pożałujesz tego, złodzieju! Co wy robicie w kuchni o tej porze?
Możecie być ciszej? Próbuję spać.
Chyba już wiem, kto wyjada ciasto w nocy.
To chyba oczywiste. Chodźcie już spać.
Sara tak mnie wystraszyła, że już chyba do rana nie zasnę.
Wyjątkowo łatwo cię wystraszyć, tato. Straszny z ciebie bojąk.
Ale serce mi bije. Chyba wezmę sobie jeszcze jeden kawałek.
No właśnie, a wy jesteście bardziej bojąkami, czy należycie do tych odważnych? W dzisiejszym odcinku sprawdzimy, jak wygląda życie i jednych, i drugich. Zostawcie łapki w górę i zaczynamy!
Bojąk na strychu.
Kochanie, możesz zanieść na strych ozdoby wielkanocne?
Na strych?
Aha, do skrytki.
A ty nie możesz tego zrobić?
No zanieś to proszę, bolą mnie plecy.
Po co je chować? Za rok znowu będą święta.
Dziecko, czy mi się wydaje, czy ty boisz się iść sama?
Nie, no skąd?
No to pomóż mi proszę, ja wszystkiego sama nie ogarnę w tym domu.
No dobra. Mamo, chyba światło na strychu wysiadło.
Kochanie, przecież jest środek dnia. Co się dzieje?
A nic, tylko trochę się wystraszyłam.
A tu się ukryłeś. Tata podarował mi go na naszej pierwszej randce.
Skoro już tu jesteś, to pochowaj sobie te ozdoby.
Ale z niej bojąk ma to po tacie.
Odważniacha na strychu.
Kochanie, zanieś proszę już te ozdoby świąteczne na strych.
Robi się, mamo. O. Ale tu pajęczyn. Mama chyba ostatnio rzadko tu bywa. To jest więcej pajęczyn niż w nawiedzonym domu. Ale z ciebie fajny potwór. Czekaj, zrobię sobie z tobą fotkę. Dzięki. Słuchaj, możesz się trochę przesunąć? Muszę schować te ozdoby. Ale super, wrzucę je na Instagrama.
Bojąk przed wycieczką.
Sara, jesteś tu?
Tak?
O, zbieraj się, za 5 minut wychodzimy z domu i jedziemy na wycieczkę.
To znaczy, że mamy wyjść z domu?
No tak, dlaczego mówisz to tak, jakby to było coś złego?
Nie masz pojęcia, ile niebezpieczeństw czyha na zewnątrz.
Na przykład?
Nie wiem, na przykład może w nas uderzyć asteroida.
Kochanie, w domu też może w nas uderzyć asteroida. Poza tym statystycznie najwięcej wypadków zdarza się w domu. Jedziemy. Andrzej, chyba musisz mi pomóc.
Odważniacha przed wycieczką.
Trzymaj gardę, trzymaj gardę. Świetnie ci idzie.
Dobra, ludziska, zbierajcie wszystkie potrzebne rzeczy i jedziemy na wycieczkę.
No wreszcie, ile można siedzieć w domu? Tato, łap!
Po co nam kask motocyklowy? Przecież jedziemy autem.
Autem nuda. Pożyczymy motory od sąsiadów. Trochę adrenaliny nie zaszkodzi.
Ale ja przecież nie umiem jeździć na motorze.
Ja też, nauczymy się po drodze.
No chyba sobie żartujesz.
Będą większe emocje, ha ha ha!
Odważniacha na wycieczce.
Ale fajne skałki! O, ta jest chyba najwyższa.
Kochanie, tylko się nie wspinaj, bo spadniesz.
Wyluzuj, tato, do odważnych świat należy. Uwielbiam skałki.
Bojąk na wycieczce.
Ale piękne skałki.
Aha, uwielbiam tu przyjeżdżać. Chodźcie, dzieciaki.
Sara, chcesz się napić? Zaraz, gdzie jest Sara?
Nie no, znowu? Kochanie, co ty robisz? Wychodź z samochodu.
Ale po co mi tu jest wygodnie?
Przecież przyjechaliśmy tu pochodzić po skałkach.
Mamo, jesteś pewna, ze skałek można spaść?
Kochanie, to Jura Krakowsko-Częstochowska, a nie Tatry. Chodź, zanim zjadą się turyści. Ach, no dobra. Andrzej!
Och, wiedziałem.
Tato, możesz trochę szybciej? Zaraz się ściemni.
Idę najszybciej, jak to możliwe.
Odważniacha w jaskini.
Jesteśmy na miejscu, wchodzę.
Kotku, a nie chcesz latarki?
Tam, znam te korytarze na pamięć.
Sara, czekaj, tam coś jest!
O rany, to chyba niedźwiedź grizzly.
Ale przecież w Polsce ich nie ma.
W takim razie to chyba jakiś mutant. W życiu nie widziałem większego niedźwiedzia.
Dajcie mi chwilę, zaraz się tym zajmę. Już po sprawie, misiu poszedł spać, chodźcie zwiedzać.
My zaczekamy przy wejściu.
Bojąk i jaskinia.
To tutaj jaskinia towarna.
Idę pierwszy.
Zaczekaj, bo się zgubisz.
Ja tu zaczekam.
Kochanie, tyle razy ci mówiłam, że nie ma co się bać ciemności.
Wziąłem ze sobą latarki.
Mamo, za kogo ty mnie masz? Ja się w ogóle nie boję ciemności.
Naprawdę?
Jeśli wejście do jaskini się zawali, to wezwę stąd pomoc.
Kochanie, to naprawdę mało prawdopodobne. Te jaskinie stoją tu już kilka milionów lat.
Są aż tak stare? To na pewno dziś się zawali.
Nie wiesz, co tracisz.
Mam nadzieję, że zaraz wrócą.
Chodźcie za mną. W tej jaskini mieszkają nietoperze. Patrzcie, nietoperz jest tam.
A tu jest jeszcze drugi korytarz.
Za dużo pączków, tam już się chyba nie zmieszczę. Dobra, wracam, a wy napiszcie w społeczności, czy lubicie zwiedzać jaskinie.
Bojąk na zakupach.
No to jesteśmy.
Mamo, co my robimy pod sklepem?
Zrobimy szybkie zakupy i idziemy do parku.
To może ja zaczekam w parku.
No chodź, w dwójkę pójdzie szybciej. Mam nawet torby z naszego sklepu, które zaprojektowałaś razem z tatą. Ekologiczne, tak jak lubisz.
Może tu jednak zostanę i popilnuję auta.
Kochanie, to tylko sklep. Czego ty się boisz?
No jak to czego? Wysokich cen.
Właściwie to ma rację.
Odważniacha na zakupach.
Sara, stój, nie idziemy tam.
Czemu?
Widziałaś tego faceta? Ma kominiarkę, a pod kurtką chyba broń.
Rzeczywiście, to chyba bandyta.
Szykuje się chyba niezły napadzik.
Ale ekstra, w końcu zakupy nie będą nudne. Tato, chodź, wreszcie będę mogła wypróbować moje chwyty karate.
Halo, policja?
Okej, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać w społeczności, jakim typem wy jesteście i która torba wam się bardziej podoba. Pa!
Ma biały brzuszek.